Szanowni Państwo, drodzy przedsiębiorcy, spotykam się po raz kolejny przed siedzibą ZUS. Pamiętacie wprowadzenie tak zwanego Polskiego Ładu? Mówię tak zwanego, ponieważ to z Ładem nie ma nic wspólnego. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku była możliwość odliczenia składki zdrowotnej od podatku. Polski Ład zaniechał tego, zabronił. Co lepsza, Polski Ład wprowadził dodatkowe dziewięć procent tak zwanej podwyższonej składki zdrowotnej, kiedy sprzedajemy urządzenia, maszyny, budynki. To nie ma nic wspólnego ze składką zdrowotną. To jest dodatkowa danina, która obciąża nas, przedsiębiorców. Ale jest dobra informacja. Trzecia droga P S L wprowadzi likwidację Polskiego Ładu. Wprowadzimy z powrotem możliwość odliczenia składki zdrowotnej od podatku. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. V A T, szanowni Państwo, będzie tylko, kiedy faktura będzie zapłacona. Wtedy będziemy odprowadzać V A T, nie wcześniej. Myślę, iż to są dobre informacje dla przedsiębiorców. Maciej Ostrowski, lista numer dwa, pozycja numer dwa na liście.